Cześć, dzień dobry w nowym odcinku naszego małego vloga o małej przyczepce. Jesteśmy w Czechach razem z Teodorem i z naszą bandą niewiadówkową. Właśnie jedziemy i łatką i właśnie jedziemy po autostradzie czeskiej w takim ładnym, jak to się nazywa, w konwoju w kierunku Pragi. Pogoda jest trochę gorsza niż była w Polsce. Mieliśmy tam cieplutko wiecznie, ale w miarę słonecznie. Tu niestety pada deszcz. Jak widzicie, niskie, gęste chmury. No szkoda. Temperatura tylko dwanaście stopni, przed chwilą było dziesięć, więc może jak dojedziemy do Pragi, będzie trochę cieplej. Fajnie by było, gdyby na zlocie było tak, wiecie, wiosennie. Aktualnie jedziemy autostradą. Kupiliśmy wszyscy przed wjazdem do Czech e-winietki na jednym z serwisów, które proponują, pomagają kupić winiety na czeskie drogi. Po prostu w Google wpisaliśmy winiety Czechy i wybraliśmy pierwszy serwis, więc nie jest to skomplikowane. Taka winietka kosztuje około czterdzieści siedem złotych, ale do tego trzeba dołożyć też prowizję operatora, czyli razem winieta na dziesięć dni kosztowała około pięćdziesiąt jeden do pięćdziesięciu dwóch złotych. Coś koło tego. Jeżeli źle mówię, to się poprawię zaraz napisem. Można w tej chwili wykupić też winietę na jeden dzień, no ale nie jest ona dużo tańsza od takiej na dziesięć dni, więc kupując najpierw na przejazd do Pragi, a później z powrotem, wyszłoby nas więcej niż taka właśnie dziesięciodniowa winietka. Muszę Wam powiedzieć, że dosyć ciężko mi się jedzie, muszę być maksymalnie skupiony. Jeżeli tylko dam odpłynąć swoim myślom gdzieś w dal, to zaczynam naprawdę odpływać, oczy latają mi na boki. Muszę się skupiać na tu i teraz, na prędkościach. Cały czas przepatruję obroty silnika, prędkości, lusterka. No, powiem Wam, że kiedyś mi ta jazda szła lepiej, a w tej chwili muszę się mocno skupiać. Kiedy czuję, że już zaczynają mi gdzieś właśnie oczy latać na boki, wtedy muszę przy-, doprowadzić siebie do porządku. Albo zjechać na chwilę, albo po prostu zmienić lekko pozycję siedzenia.
No i skupić się na jeździe, na tym, co się dzieje tu i teraz, wtedy mi jest lepiej. Jeszcze niedawno potrafiłem na strzał zrobić tysiąc kilometrów. Kiedy pracowałem w Belgii, potrafiłem przyjechać do domu na weekend. W piątek po pracy e, wsiadałem do samochodu i w nocy byłem w domu, a w niedzielę znowu ruszałem i byłem na poniedziałek w pracy. I nie, nie hejtujcie mnie też za to, że nagrywam podczas jazdy, ale mam uchwyt na telefon, także w zasadzie nie muszę się nim przejmować. Ob, obydwie dłonie są na kierownicy, na skrzyni biegów, także mam pełną kontrolę, nie muszę, nie muszę trzymać telefonu. Jeszcze chciałem Wam dokończyć o winietach, bo odbiegłem od tematu i, i zapomniałem. No samo kupno winiety sprowadza się do tego, że wprowadzacie swój numer rejestracyjny do serwisu, po czym wybieracie winietkę, którą chcecie wykupić, to znaczy na jeden dzień, na dziesięć dni, na miesiąc lub na rok. No i klikacie kup, płacicie kartą lub blikiem, po czym jeżeli cała transakcja zostaje przeprowadzona prawidłowo, na podany wcześniej wasz mail, lub możecie też dopłacić za powiadomienie na telefon, to około czterech złotych kosztuje. Przychodzi na mail właśnie lub na telefon, przychodzi powiadomienie, że was, wasz numer rejestracyjny został wprowadzony do bazy danych. Ach, i przy wyborze winiety, przy kupowaniu wyborze winiety, zaznaczacie jeszcze w kalendarzu, od kiedy ta winieta ma działać. No my zaznaczyliśmy, że od dzisiaj, także no, zakup winietek jest bardzo prosty. Jeszcze stając, zrobiliśmy sobie przystanek na Orlenie na kawkę i tam widziałem też znak, że tam też jest punkt obsługi winiet i pewnie tam też można bez problemu kupić właśnie winietkę na autostradę. No nic, to tyle. Widzimy się już na miejscu.
Dojechaliśmy chyba na miejsce. Wjazd do kempingu jest po takim małym, wąskim mostku. Jest chyba do siedmiu ton, także niech wszyscy przejadą. Lepiej pojedynczo. Bo jak tak w kilku staniemy.
To spadnie.
A tu taka rzeczka jakaś jest.
I spadnie i wtedy się zatopimy.
No i spadniemy, będzie.
A potem się, potem umrzemy i nie będzie filmiku.
Zatopimy się, że hej. <laughs> No już nie bądź taki tego, gościu. Jest, jesteśmy przy bramie. O, plac zabaw jest, słychać już muzyka gra. Załatwiliśmy formalności i wjeżdżamy na kemping. Tam z przodu idą dzieciaki z flagą. Ale niewiadóweczek, zobaczcie ile. Tam za samochodami stoją. Jak widzieliście, wjechaliśmy już na pole kempingowe, ale dosyć szybko zapadł zmrok, więc nasz obóz pokażę wam tylko tak plus minus. Stoimy wszyscy w jednej linii? Tak, wszyscy w jednej linii, mniej więcej. Mamy tutaj namiocik Moto Eventy. W środku wystawa motocykli przywiezionych każdy jeden w jednej niewiadówce. Tu się znajduje sala bankietowa.
A tak wygląda czeska aleja niewiadówek. Jutro pokażę Wam więcej, jak będzie jasno. Także trzymajcie się, my uderzamy na ognisko integracyjne. Do jutra, cześć! I witajcie ponownie, mamy nowy, piękny dzień. Troszeczkę szaro-bury i deszczowy, ale dla mnie jak zawsze piękny. Chciałem Wam pokazać, jak się rozbiliśmy. Tak wygląda nasze polskie stanowisko. Zaczyna się od eneczki i flagi barwy narodowe. Tu stoimy my. Łateczka przypięta jest do dyszla, bo jest tu jeszcze kilka piesków i bardzo ładny kocurek. I nie chciałbym, żeby łatka do niego pobiegła i posypały się wióry. Mamy następną eneczkę, ekipowy namiocik, naszą niewiadówkową bandę razem z organizatorem zlotu. <laughs> Dalej stoi wielorybek, projekt trzynastka z leżaczkami, a dalej mamy przyczepy czeskie. Każda przyczepa otrzymała numer zlotowy. Po południu odbędzie się konkurs. Będziemy głosować na najładniejszą przyczepę, najładniejszy zestaw, na najlepsze wnętrze i na coś jeszcze, czego nie zdążyłem przetłumaczyć. Jeżeli szukacie inspiracji do przedsionków, do namiotów, to mamy tutaj całą gamę różnych, różnych oryginalnych oraz nieoryginalnych. Wiele ciekawych rozwiązań, tak jak tutaj na przykład, zobaczcie, weworek działa sobie na powietrzu, e, ogrzewanie postojowe e, e, bez bakisty, po prostu zamocowane tutaj, rurą puszczone do środka. Tutaj ciekawy patencik na założenie panelu fotowoltaicznego na dach. Ja na leniwca nie rozkładałem naszego przedsionka, a widzę, że byłby jedyny tutaj dmuchany, ale pogoda jest jaka jest i nie chcę go później mokrego wieść do domu. Tak troszkę nalenia, ale co tam. Tu mamy kolejną niewiadóweczkę piękną. O, tutaj jest ciekawie, zobaczcie, przedsionek. Ech, wydaje mi się, że to obelik, nie?
Outwell, jeżeli będziecie szukać, duński, taki przedsionek w formie zadaszenia ze ścianami, a tu mamy, zobaczcie, właz zamontowany, żeby mieć dostęp do przestrzeni bagażowej. Fajne rozwiązanie. Tutaj standardowy przedsioneczek. Mamy tutaj w większości N sto dwadzieścia sześć z zapiekaneczki różnych roczników. Eneczki wydaje mi się, że są w mniejszości. Tak, to ja też zrobię zdjęcie. <laughs> Niech będzie. A do tej wczoraj się pomyliłem. Tak sobie spacerowałem wieczorkiem i chciałem wejść jak do swojej. Bardzo podobna w sumie. Zestawik klasycznie ze Skodą, ale zobaczcie na te fele. Piękne. Tutaj mamy, zobaczcie, kamuflaż. Jest nowa przyczepa Weinsberga, ale tak naprawdę to jest nasza rodzima niewiadówka. <laughs> Kamuflaż musi być, inaczej bez tego by nie wpuścili tutaj. <laughs> Tu mamy już przygotowane miejsce ogniskowe na wieczorną, popołudniową imprezę. I lecimy teraz w drugą stronę. Druga alejka zaczyna się od Eneczki, a tu jest ciekawa przyczepa. Jest to Gazella czterysta jeden, a też z laminatu. Wiecie co, polowałem na taką. Niedawno była do kupienia. Podobają mi się. Nie wiem, czy któraś z nich e, nie była pływającą przyczepą. Kiedyś trafiłem na taki e, artykuł, na taką reklamę. Może znajdę, to wkleję do filmiku. Bo w sześćdziesiątym chyba siódmym albo dziewiątym roku ktoś wypuścił właśnie pływającą przyczepę z laminatu, która dla ciekawostki była podpinana pod małą amfibię. Mały taki samochodzik pływający. Tutaj namiocik dachowy. Jeżeli myślicie o czymś takim, to możecie sobie obejrzeć, jak wygląda to na samochodzie, nie na kombi, tylko na sedanie. To też bardzo fajna, fajny sposób podróżowania. No jedziecie szybciej niż z przyczepą, a na miejscu wystarczy rozłożyć szybko platformę, no i spanie. Myślę, że nawet dla czterech osób jest możliwe. Kolejna klasyczna zapiekaneczka. Tutaj też bardzo ciekawi mnie zamontowana tutaj rzecz. Czy to jest okno wmontowane w okno?
Tak by wyglądało i to chyba z wentylatorem. Później podejdę i zapytam. Bo teraz nie będę przeszkadzał gospodarzom. Bardzo ważne rzeczy się tu dzieją. Waży się gulasz na takim sprytnym kociołku. Tutaj też jakaś dobra strawa.
<laughs> Dobrá strava, tady máme dobrou stravu.
<laughs> A tutaj zobaczcie na to fajne malowanie tej zapiekaneczki. Myślę, że przejdę jeszcze osobno po każdej i wam będę ją pokazywał. Ale fajnie wygląda taki lila róż. Dochodzimy do kolejnej eneczki. Dobry dzień.
Dobrý den.
Tutaj z powiększonym przedsionkiem. Zobaczcie, jest mnóstwo miejsca. Tu jest jakieś trzydzieści pięćdziesiąt centymetrów więcej chyba od przyczepy, nie? No, myślę, że przedsionek jest większy niż normalny. To jest większy i w tą stronę też mi się wydaje, że jest powiększony.
Jo, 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 jo.
Naprawdę dużo, dużo miejsca.
Takhle to bylo originál, akorát my jsme to měli o metr delší.
A, dwa metry aż jest.
Metr.
Metr, metr szerszy.
Ten stan je, ten stan je ušitej podle originál stanu, ale je o metr delší.
No. No, jest dużo, dużo miejsca, dużo przestrzeni. Praktycznie półtora przyczepy jeszcze, nie? Przyczepa, przyczepa i jeszcze pół.
Jo, to je garáž na příčepu.
<laughs> No, zaraz na następną. O, tutaj banda idzie podbić miasteczko, w którym jesteśmy. Tutaj mamy piękną biało-czerwoną, biało-bordową. Jeżeli dobrze rozróżniam barwy, jeżeli nie, to mnie poprawcie. Zapiekaneczkę z Krasnego Pola. Dzień dobry.
Z druhé strany máme.
Z drugiej strony idziemy zobaczyć.
No, to nie hezčí.
<laughs> Ale wielka bakista. Jest, no proszę, jaka grafika. Ja muszę z dwóch stron przejść alejką. Elegancko. Rokowo. A tutaj jest eneczka z bardzo fajnym, zobaczcie, daszkiem nad okna. Jest tutaj zakręcony na pręcie, który kończy się przylepcem, żeby nie porysować lakieru, a dodatkowo przypięta pasami, takimi sznurkami gumowymi, żeby nie odfrunęła. Bardzo fajny patencik, inspirujcie się. Mamy tutaj taki mały przedsionek, w sumie wystarczający, żeby wyjść i się ogarnąć. Taki przedpokoik. No i na przednim oknie też jest zamontowany właśnie taki patenciarski daszek. Wydaje mi się, że to jest robione samemu. Zobaczcie na konstrukcję. To jest gruba plandeka z kedrą i w pręt zagięty, włożony w aluminiowe rurki.
Tutaj jeszcze mam zakamuflowane dwie zapiekaneczki. Też przy wodzie. Z wędeczkami. Patencik z namiotem przebieralnią. Tutaj też, dobry dzień. E, tutaj też fajny patencik na zadaszenie. Zobaczcie, tym razem nie wciskany w kedrę, a po prostu zamontowany na elastycznych rurkach. E, przepraszam, na elastycznych sznurkach. Dobry. Pokażę Wam teraz, gdzie jesteśmy. A to jest chyba rzeczka o bardzo spokojnym nurcie. Chciałbym puścić drona, ale co chwilę pada deszcz, więc chyba nie będę startował tutaj też. Tu mamy piękne skały naprzeciwko, widokowe. Tak wygląda nad wodą miejscóweczka, gdzie też są rozłożeni goście zjazdu z wędeczkami. Pełny chill out z pięknym widokiem. I wracamy do naszego obozu, gdzie Teoś pilnuje łatki. Wszyscy poszli do sklepu. Prawie wszyscy. Tutaj jedna ninja chodzi. <laughs> Tak, co do mnie? No, o, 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 ojej, tak. Tęskniłaś, tak? Tęskniły moje myszki, takie łaciate myszki. Powiedz, jak ci się tu podoba łata? Pobiegałabyś, nie? Z tym kocurkiem byś pobiegała. To od czasu do czasu podchodzą różne pieski się przywitać. No ale ja boję się puścić łatki tak samej, bez, bez smyczy, bo, bo, bo gdzieś przepadnie. To jest za szybki zwierz, nie? Za szybka jesteś.
A to ja pytałem się, czy bym mógł iść z łatką na spacer.
Ale tu są różne pieski. Powiedziałem ci, że łatka albo ci ucieknie, albo coś was może zaatakować. Także tylko statusem. Przyjechaliśmy z T osiem do sklepu na chwilę. Tutaj jedyny w okolicy był czynny Market Penny. Kupiliśmy sobie oczywiście kofolę, bo jak żeby inaczej. To nie wiem, gdzie mam to załadować. Wiecie co, mam taki chaos w bagażniku. No, postawię ją tutaj. Teodor kupił sobie jeszcze czeską gazetkę Ninjago. Mówi, kup mi tato, nie będę czytać, ale mam tutaj nowego ludzika od Lega. Proszę, i takiego żółwika. Wymyśliłeś mu już imię? Jeszcze nie, będziemy myśleć.
O! Skorupa!
Skorupa może być. To taki, wiecie, jak u nas z Biedronki. No i co, wzięliśmy bułeczki, takie fajne paluchy dla Teosia i jutro będziemy mieli na drogę. Ja białego pieczywa nie jem. Lody dla dzieciaków. A tu troszeczkę miejscowych specjałów.
Siekana w rajskie, omackie, <laughs> cokolwiek by to było. To jest jakieś mięsko siekane takie do knedli. Konserwa. Wziąłem na spróbowanie do domu. Dla dziewczyn miejscowy dżemik z dzikiej róży. Może jakieś pączki. Justyna zrobi.
Albo tato nie!
Ogóreczki, papryczkę.
Tato to nie! Skorupa tylko Blastoise!
Dobra, niech będzie Blastoise. Z takich właśnie rzeczy miejscowych. Eee, wzięliśmy jeszcze segetyński gulasz. Też taki gotowy gulasz do knedli. No, zobaczymy w domu, jak to będzie smakowało. No i tu też mamy jeszcze dżemiki z malin. No dobrze, wracamy na kemping i zobaczymy, co tam się dzieje, bo o czternastej miały być te wybory najładniejszej przyczepy. Także do zobaczenia na kempie.